Ale czad!
Mało osób wie, że gdy podąży się lewą stroną, przechodzimy na górę tego wodospadu. Czasami pięknymi, tuż przy paprociach. Co w takiej jaskini można by znaleźć?
Zapalniczkę? Zapraszam na dzisiejszą wyprawę. Idziemy pod namioty, pod wodospady, słuchajcie. Tu mamy piękna rzeczka się już zaczyna. Zaraz tutaj dziewczęta już są gotowe? Tak, z przodu już Leszek tutaj wyszedł przed nami. Nie przejmujcie się zasiekami, dlatego że tutaj ustawili je po to, dlatego że jest droga uszkodzona. A my idziemy właśnie na szlak. Na szlak wodospadów, nie czterech wodospadów. Jest zupełnie inne, są bardziej moje ulubione. Idzie się zupełnie przyjemniej, a tych wodospadów też jest dużo, tak? Zresztą jak się uda, to dojdziemy jeszcze do ukrytego wodospadu i naprawdę będzie fantastycznie.
Wyruszamy więc w naszą podróż. Będzie ona prowadziła przez wiele wodospadów i pomimo, że nie jest to bardzo wymagająca trasa, to właśnie uwzględnia takie małe, nie wspinaczkę, bo Majka daje radę, ale czasami trzeba wziąć, włączyć napęd właśnie na cztery łapy, a w naszym wypadku dwie nogi i dwie rączki. Pełno jest pięknych miejsc do zdjęć, do kolektowania wspomnień, do delektowania się niesamowitymi widokami oraz piękną naturą. I każdy korzysta z tej natury na swój sposób. Czasami ciszą, czasami pięknymi wzdychniami, <laughs> a ja czasami wygłupami.
To będzie tutorial. Co zrobić, kiedy masz przeszkodę na drodze? Trzeba wziąć duży rozbieg i działa.
Po pokonaniu tejże przeszkody udajemy się w dalszą drogę. A cóż tu będzie za zakrętem? Co tam się chowa? A tutaj mam taką małą niespodziankę, czyli jaskinię. A co w takiej jaskini można by znaleźć?
Było w jaskini.
Super. Super, tylko nie znalazłam żadnego tam tajemniczego księcia ani nietoperzów.
Oj, co teraz?
Szukamy dalej.
Dobra, to...
Szukamy dalej.
Uwielbiam tą trasę, bo atrakcje kryją się jedna za drugą.
Ale super. Wow. Ale czad.
Mało osób wie, że gdy podąży się lewą stroną wzdłuż tego strumienia, tuż przy paprociach, które kojarzą mi się z krainą dinozaurów, to można wejść za ten wodospad i przejść tuż za nim. A widoki są zapierające dech w piersiach.
Więc podążamy za tymże wodospadem i po kamieniach, które często bywają zalane, tutaj akurat było mało wody, przechodzimy na górę tego wodospadu i podziwiamy to wszystko, co stworzyła natura. Niewiele osób też wie, że kiedy podąży się w górę tego strumienia, ścieżkami, które często są zamazane, to dojdziemy właśnie do sekretnego wodospadu, bronionego przez bobry, jak widać. Ale żeby tam dojść, trzeba skakać po kamieniach.
Czy uda mu się przejść na drugą stronę tutaj?
Z jednego kamienia na drugi i czasami trzeba się podeprzeć, ale dla sprawnego nic trudnego i można podziwiać cały wodospad z bliska.
Dotarliśmy do destynacji finalnej, do wodospadu tutaj. Musieliśmy przekroczyć rzekę trzeci raz. Dziewczęta zostały tutaj na brzegu, dlatego stwierdziły, że o, już mają dosyć przekraczania tej rzeki, a tu są naprawdę śliskie kamienie, trzeba bardzo uważać. Dzisiaj wyjątkowo przeszedłem w butach zwykłych i mam jeszcze suche. Zobaczymy, czy mi się udaje utrzymać suche jeszcze w drodze powrotnej. Trzy razy muszę przekroczyć tą rzeczkę. Także, ale piękny jest wodospad. Za chwileczkę wracamy, bo już się robi ciemno, a musimy jeszcze rozbić obozowisko. A jeszcze mamy dzisiaj pływanie zaplanowane, więc trzeba szybciutko iść już. Jemy czekoladę, żeby nabrać trochę energii.
Chwilkę?
Na wyjazdach można jeść czekoladę.
Trzeba.
Nieważne, że dieta.
Powoli wracamy w stronę naszego obozu, ale to jeszcze nie koniec atrakcji na dzisiaj. Idziemy w piankach popływać pod wodospadem. Wziąłem mój 3-metrowy selfie stick, aby nagrać właśnie takie ujęcia odzwierciedlające to, czego tam doświadczyliśmy. Na szczęście mamy też tutaj naszą operatorkę kamery, która pomogła nam nagrać dużą część tego materiału, który teraz zobaczycie. Tymczasem ja płynę pod sam wodospad, żeby poczuć kontakt z naturą.
Powiem ci, że takie fajne orzeźwienie.
Słuchajcie, coś niesamowitego. Pierwszy raz pływam aż tak. Oczywiście w piance, bo w piance, ale zabawa przednia. Jeżeli boicie się wejść do wody po prostu tak, jest lato, nie? Niby lato jest, ale w Wielkiej Brytanii jest naprawdę zimno. Jak się boicie, bo zimno, bo coś, w piance, jak jest w piance?
No rewelacyjnie, ja się boję zimnej wody. Wracam, słuchajcie, ja wracam, zróbmy zdjęcie.
Dzięki zdjęciom możemy wracać do tych pięknych chwil ponownie. Kiedy mam gorszy dzień, to właśnie patrzę na moje zdjęcia i filmy z wypraw. I wtedy wracam wspomnieniami i powracają te uczucia, kiedy właśnie tam byłem. Polecam.
Zobaczcie ten piękny wodospad. Ale co trzeba zrobić w nim? Trzeba by też ponurkować tutaj, więc...
Zauważyłem, że im częściej my wchodzimy do wody, to i Maja też dołącza do nas, chociaż ona za bardzo nie lubi zimnej wody.
Orzeźwienie wspaniałe. Woda teraz cały czas.
Jeszcze bym sobie jeszcze raz wszedł do wody, ale widzę, że się przebierają już. A mamy jeszcze do przejścia jakieś 45 minut. Później musimy jeszcze rozbić namioty, a jak widzicie, już powoli zachodzi słońce. Więc trzeba chować gadżety i iść, póki jeszcze adrenalina trzyma, ale tak, czuję się tak pobudzony jak po najlepszej kawie. To są rzeczy po prostu, kiedy czuję, że żyję, że to... Dlatego tak mi brakuje takich codziennych wyjazdów vanlife'owych. A jeżeli chcecie przeżyć taką przygodę, to polecam. Wodospady jak najbardziej, wydaje mi się.
W drodze powrotnej mamy do odwiedzenia jeszcze jeden wodospad, który celowo pominęliśmy. Dlatego, że możemy go zobaczyć o właśnie dość z bliska, porobić masę zdjęć, które możecie zobaczyć na naszych Facebookach i wspiąć się do góry. Jak wspominałem, wymagany jest napęd na 4 łapy czasami.
Udało się wejść?
Ja pierdzielę, no. Cała i zdrowa.
Hello! Doszliśmy na miejsce.
Fajnie, żyjemy.
Jest super.
Głodna jestem. Tyle w temacie.
Tak, zaraz sobie rozbijamy obóz. Jak rozpalić ognisko? Tutorial. Układamy drzewo, bierzemy zapalniczkę.
Pali się. Obóz rozstawiony. Tutaj mamy jeden namiot. Mamy drugi namiot, jest ławeczka, jest ognisko i oczywiście tak jak na ognisku jest już kiełbaska się tu smaży. Także jest pięknie. A tutaj mamy, zobaczcie, rzeczkę i takie klimaty to ja lubię. To jest coś fantastycznego. Tymczasem bierzemy się za smażenie kiełbaski i do zobaczenia jutro rano.
Podczas naszych wyjazdów często siedzimy długo przy ognisku, rozmawiamy na wiele tematów. Majka usnęła na kolanach, zmęczona po całym dniu.
Dzień dobry rano, to jest namiocik. To specjalny namiot blackout, zrobiony tak, żeby w środku było totalnie czarno, żeby nawet jak jest na zewnątrz jasno, to żeby po prostu można było spać sobie. Bardzo ciekawa opcja. Blackout. Widzicie, tu jest fajnie jasno, a tam w środku jest ciemno i tam można sobie spać do późna, ale nie jest późno, jest rano i teraz zobaczcie, jakie piękne widoki tutaj można zobaczyć z rana. I jest od razu rzeczka i było to ognisko, mamy kibelek i ogólnie jest przepięknie. To się nazywa biwakowanie, to jest coś pięknego. Dobra. Normalnie coś fantastycznego. Takie widoki można podziwiać. A rano to po prostu trzeba użyć tej rzeki, bo aż się prosi, żeby małą poranną toaletę zrobić, tak się przemyć twarz w zimnej rzece. W sumie nie jest taka zimna wcale. Jak się zamacza tylko dłonie. <laughs> Ale to wiecie co? Aż się kusi, żeby zrobić coś lepszego. Taką pompeczkę. No i teraz to można nazwać poranną toaletą. Jest pięknie. O, gdzie się wybieram, pani?
Umyć buziaczka, żeby być piękna z rana.
W strumieniu tak z rana?
Strumień odmładza jak źródła Kleopatry.
Jak się spało?
Bardzo wygodnie.
A poranek tutaj w takich okolicznościach?
Pięknie. Ten szum rzeki uspokaja. <laughs> Było cudownie. Naprawdę polecam.
A teraz mamy śniadanko.
Woda pierwsza klasa.
Troszkę się rozpadało. Zwijaliśmy namioty w deszczu, więc tego nie nagrywałem, bo wszystko szybko, szybko. To nie był czas na nagrywanie, ale było fajnie. A jest. Jestem cały mokry, patrzcie moje spodnie. Są całe mokre. Tu są suche, tu są mokre. Masakra. W międzyczasie wyszło słońce, jest fajnie. Troszkę przeschną rzeczy. Ja zostałem w kurtce przeciwdeszczowej, bo ma być wodospad. Tam często zbryza dużo.
U mnie panuje jedna zasada. Wszystko możemy, ale nic nie musimy. I wybraliśmy, żeby następną atrakcją był bardzo ciekawy wodospad, ale niezbyt wymagający, bardzo krótka trasa. Więc ruszyliśmy w górę kolejnego strumienia, nieopodal, który był. I co tam się okaże? Czy będziemy się wspinać na górę? Wyszliśmy tak naprawdę na górę, ale teraz tylko chciałem wam pokazać kilka przebitek na koniec tego filmu, dlatego że i uczestnicy są zmęczeni i nie wiem, czy wy już oglądaniem tych pięknych widoków też możecie być zmęczeni, czy może byście chcieli dołączyć do takiej wyprawy. Nie wszystko tutaj nagrywałem, nie wszystko wrzucałem, też żeby wziąć i poczuć trochę tego klimatu. Na przykład nie nagrywałem tego, jak wchodziłem na ten wodospad, w sensie za ten wodospad, ale tutaj wrzucę dwa szybkie zdjęcia. Dziękuję, że wytrwałeś do tego momentu, dlatego że ten montaż tego filmu zajął mi około 48 godzin. Tylko nie zajął mi to 2 dni, tylko zajął mi to cały praktycznie miesiąc, po 2 godziny dziennie. Tu montaż, tu troszkę eksportowanie z kamery 360, docinanie, nagrywanie lektora, masę, masę godzin. I dlatego tyle czasu zajmuje. Czasami w publikacji filmów właśnie się poślizgnąłem dlatego, że tego typu filmy zajmują masę, masę czasu. Więc jeżeli dotrwałeś do tego momentu, a jeszcze nie subskrybujesz, to proszę cię, daj subskrypcję, napisz jakiś komentarz, daj łapkę w górę, dlatego żebym ja widział, że w ogóle ktoś to ogląda i żeby troszeczkę algorytmy widziały, że ktoś to ogląda, że ktoś to lubi. I następny odcinek będzie o tym, jaka sytuacja jest z tym kamperem. To będzie taki duży update, co się dzieje z silnikiem, dlaczego ten kamper jeszcze nie jeździ, kiedy zacznie ten kamper w końcu jeździć, dlatego że być może będzie właśnie już wiadomo, co dalej z tym kamperem, bo nadarzyła się pewna okazja, ale o tym opowiem w następnym odcinku już za tydzień, więc trzymajcie kciuki, żeby okazało się, że to będzie coś fajnego.
Tymczasem dziękuję, że jesteś już właśnie, że dotrwałeś do tego momentu i chciałbym Cię zaciekawić tym odcinkiem lub tym odcinkiem, który po prostu YouTube mówi, że to będzie dla Ciebie najciekawszy odcinek, więc zobaczmy, czy to jest prawda. Napisz komentarz w tym odcinku, do jakiego Cię doprowadził. Tymczasem do zobaczenia za tydzień.